Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Motodoradca w serii krótkich porad motoryzacyjnych wspólnie z partnerem tego odcinka, marką Shell. Firmą, która dba o bezpieczeństwo, ale i też o jakość. A dzisiaj też będzie o jakości, bo o jakości na drogach chcemy więcej powiedzieć na temat tego, jak sobie radzić ze znakiem T6A. Ja wiem, że większość nie ma z tym najmniejszego problemu, ale często okazuje się, wbrew pozorom można powiedzieć, że codziennie widzę sytuację, że nie jedna osoba ma problem z tym i zastanawia się, jak włączyć kierunkowskaz. Mówimy o tak zwanym pierwszeństwie łamanym. Co to oznacza? Gdy jedziemy w lewo zgodnie z pierwszeństwem, uruchamiać kierunkowskaz czy nie? Bo część osób myśli, że jedzie zgodnie z pierwszeństwem, to nie musi tego kierunkowskazu uruchamiać, a jest wręcz odwrotnie. Pierwszeństwo odkładamy całkowicie na bok. Tam, gdzie musimy skręcać, tam uruchamiamy kierunkowskaz. Druga sytuacja analogiczna. Często możemy też jechać w lewo na pierwszeństwie włamanym, ale tym razem jedziemy na wprost. Co to oznacza? Część osób uruchamia kierunkowskaz w prawo, ale nie skręca w prawo, bo jedzie na przykład na wprost, albo w ogóle nie ma drogi w prawo, ale też jedzie dalej na wprost, ale z prawym kierunkowskazem i wprowadza innych użytkowników w błąd. Gdy skręcamy, uruchamiamy kierunkowskaz, gdy jedziemy prosto, nie włączamy tego kierunkowskazu. Krótkie porady motoryzacyjne. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!